<clears throat> Proponuję zacząć od projektanta, który powie Państwu o zakresie tego zadania. Natomiast wykonawca powie o jakimś tam harmonogramie, żebyście Państwo wiedzieli, w jakich okolicach, w jakim terminie w pobliżu Waszych posesji będą te roboty prowadzone. Później poprosimy o Państwa pytania.
Witam serdecznie, nazywam się Filip Walczak, jestem projektantem tego oto projektu, który dotyczy tutaj budowy ciągu pieszo-rowerowego przy ulicy Żwirowej w Gorzowie. Zakresem inwestycji budową ciągu pieszo-rowerowego objęto odcinek od istniejącego plotu właśnie na teren cmentarza aż do granicy administracyjnej Gorzowa, czyli do ulicy Granitowej w tym momencie. Ciąg zaprojektowany jest tylko i wyłącznie po stronie lewej, patrząc od strony miasta Gorzowa, jadąc w kierunku Chwalęcic. Zaprojektowano odcinek o długości około 1100 metrów. Nawierzchnia jest z betonu asfaltowego. Tak jak tutaj nazwa mówi, jest to ciąg pieszo-rowerowy, czyli ma służyć zarówno pieszym, jak i rowerzystom, bez, że tak powiem, wydzielania tutaj konkretnie rowerzystów i pieszych. Czemu nie ma rozdziału tutaj może właśnie rowerzystów i pieszych, to może tak wspomnę. Ze względu po prostu banalnego, nie ma miejsca na to, żeby zaprojektować oddzielnie i chodnik, i ścieżkę rowerową.
Cieszę się, że będzie ta ścieżka. Bardzo dobrze. Bo rzeczywiście tam pieszy to nie ma szans z samochodami. Nie ma szans. A tam tak jeżdżą, że ja myślałem, że tam będzie niebiański spokój, a tam jest niebiański hałas, jak na Marszałkowskiej w Warszawie. Powiedzmy, nie wiem dlaczego tak, ale te samochody wiecznie, tylko w tą i w tą. Jest kwestia objazdu ze Żwirowej, tam z tego rejonu 1 Chwalęcice do Piasku. Przecież tam nie ma żadnego dojazdu. Trzeba jechać koło cmentarza, objechać taki bucik prawie do Rosfelta i cofnąć się, żeby wjechać do Chwalęcic. No postarajmy się pomyśleć coś, żeby sprzęgnąć tą dzielnicę z tą dzielnicą Piasku.
Mi się,
A
że trzeba robić to, co można w danej chwili.
to znaczy, no pomimo wszystko uważam, że chyba jednak na pierwszym miejscu ta kanaliza, bo ja nie jestem przeciwna ścieżce rowerowej, ale faktycznie to są straszne inwestycje. My już piszemy właściwie od 10 lat do miasta, więc miasto dobrze wie, jaki to jest problem.
No i myślę, że tak bagatelizować kanalizy, no nie wypada jednak. Tym bardziej, że to jest kwestia i ochrony środowiska, no i...
A tym bardziej, że byłyśmy w zeszłym roku u pani Stolarskiej, dobrze mówię, dobrze mówię. I ona nam obiecywała, że miasto znajdzie pieniądze na kanalizację sanitarną.
Bo rozumiem... Bo jako mieszkaniec miasta czuję się pokrzywdzona, jak pan mówi, że teraz, no jeżeli nie pozyskacie funduszy z Unii Europejskiej, no to może w ogóle nie być skanalizowania tamtego regionu. No troszeczkę dziwnie to brzmi.
Nie w porządku.
Tym bardziej, że no, inne ulice, inne dzielnice są kanalizowane, a jakoś no Żwirowa, bo tu są też mieszkańcy, widzę, ze Żwirowej, też mają problemy z tym i no, przykro nam jest, że jesteśmy odosobnieni.
Ja Państwa rozumiem, tylko też,
A tym bardziej, że ponosimy koszty niesamowicie.
Zdecydowanie.
Nas woda w tej chwili z wywożem z szamba kosztuje około 20 zł. To jest naprawdę kubik wody.
Kubik
no ale powiem Państwu, że nie tylko u Was jest czasami.
To nie najlepiej świadczy o władzach miasta, że nie potrafią sobie, czy nawet takiego projektu, żeby pozyskać fundusze z Unii Europejskiej, do tej pory nie potrafiono napisać.
Przez 10 lat.
No w końcu tutaj ktoś pracuje chyba nad tym.
To nie. Taki projekt o dofinansowanie w tym roku powstanie i on zostanie złożony. Natomiast jednym z warunków koniecznych do złożenia projektu jest posiadanie dokumentacji projektowej, a powiem, w trakcie podpisywania umowy o dofinansowanie jest potrzebne pozwolenie na budowę. Także
No ale ja rozumiem pana, no ale po to jest chyba, pracujecie, to jest wasza praca, tak?
Ale dlaczego 10 lat to trwa?
Nie nasza.
I trwa to 10 lat już.
Nie nasza.
to też robimy, co w naszej mocy.
Także...